Witajcie kochani. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie w kolejnym dniu, w którym słuchamy Ewangelii, słuchamy Bożego Słowa. Dzisiaj w Ewangelii Jezus mówi piękne słowa, piękne zaproszenie kieruje do nas. Jezus mówi do swoich uczniów, czyli też do mnie i do Ciebie. Idźcie i nauczajcie wszystkie narody. Idźcie i głoście Ewangelię. I to jest zaproszenie, które jest skierowane do każdego i do każdej z nas. To znaczy, że ja dzisiaj przez Jezusa jestem zaproszony do tego, aby wyjść ze swojego domu, aby wyjść ze swojej strefy komfortu, aby wyjść ze swojej codzienności do drugiego człowieka, aby głosić mu Ewangelię. I na końcu tej Ewangelii Jezus mówi kapitalne zdanie. Te zaś znaki towarzyszyć będą właśnie głoszeniu Ewangelii. Na chorych będą kłaść ręce i będą ich uzdrawiać, złe duchy będą wyrzucać. To są znaki, które mogą dokonywać się też i dzisiaj, kiedy będzie głoszona Ewangelia. One nie są najważniejsze. To nie jest cel sam w sobie. Celem wyjścia ucznia Jezusa do drugiego człowieka nie jest uzdrowienie czy wyrzucenie złego ducha. To są znaki, które potwierdzają prawdziwość głoszonej Ewangelii. To znaczy, że tam, gdzie Ewangelia jest głoszona w sposób szczery, prawdziwy, tam dokonuje się uzdrowienie, tam dokonuje się oczyszczenie, tam ustępuje zło. I to jest dla nas recepta, jak w codzienności głosić Ewangelię. Szczerze, prosto i swoim życiem. Dobrym słowem, czasem dobrym, prostym gestem, byciem z drugim człowiekiem i wtedy będziesz widzieć uzdrowienie, wtedy będziesz widzieć uwolnienie, bo my bardzo potrzebujemy właśnie prostej miłości, prostych gestów życzliwości, dobroci do siebie nawzajem. Tam, gdzie będziesz głosić Ewangelię swoim życiem, codziennością, dobrym słowem, tam będą dziać się cuda i będziesz mógł te cuda na co dzień oglądać i dziękować za nie Panu Bogu. Te znaki będą obecne w Twojej codzienności. A jeśli Pan Bóg będzie chciał, to kogoś dotknie swoją łaską dzięki Twojej posłudze tak, że on stanie na nogi fizycznie. Po prostu to też jest możliwe. Wszystko możliwe jest dla tego, który wierzy. Wszystkiego dobrego, kochani. Trzymajcie się. Dobrego dnia.